A witamy. Mamy nocleg na 5300 metrów w High Campie. Na zewnątrz około 30 stopni mrozu. Tutaj mamy troszkę cieplej. Przykryliśmy się folią NRC dodatkowo. Wszyscy w bardzo dobrych humorach, czyli ja i Michał. <laughs> Mamy godzinę, którą? Za 15 pierwsza w nocy. Jasno, tak jak u nas w Polsce o 18. No i myślimy, że rano około 10 zaczynamy atak szczytowy. No zobaczymy, jak będzie. Jeżeli tylko pogoda pozwoli, to myślimy, że będzie dobrze. A nawet wiemy to. Jeszcze dwa słowa do ojca prowadzącego.
Słusznie. <laughs> Nie no, z Łukaszem, kurczę, to mi się wydaje, że jutro damy radę. Jakby nie patrzeć, mocny zawodnik. Dzisiaj podtrzymał mnie na duchu, <laughs> bo miałem kilka kryzysów, ale dotarłem tutaj <laughs> do tego punktu i
No teraz jesteśmy po liofilku, bardzo dobrym. W śpiworku jeszcze mamy ciepłą butelkę z wrzątkiem. Jako taki jak termos?
<laughs> termofor.
No, termofor.
O!
Właśnie, właśnie o to chodzi.
<laughs>
No to nic, to w takim wypadku do jutra.